Witam was, widzowie, w trzydziestym drugim odcinku od dziadostwa do przedsiębiorstwa. A dzisiaj, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, nowy nabytek. Jak widzicie, Ursus tysiąc sześćset czternaście, także co? Wypadałoby go przetestować. Dobra, także zobaczymy, co, co pokażę z tą kosiarką dzisiaj. O! Ach, ten dźwięk. Lecimy, widzowie. Tylko muszę uważać, żeby na sąsiadowe nie wpaść. Bo on tutaj ma jęczmień. Nie, fajna kosiareczka, podoba mi się. Także tak jak obiecałem, Ursusik, nie mówiłem nic, to była niespodzianka, ale raczej akurat po mnie mogliście się spodziewać, że wezmę sobie tutaj Ursusa. Stwierdziłem, że to jest ostatni moment, bo już następny ciągnik nie będzie Ursusem, bo są te tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery Ursusy, ale nie, to nie dla mnie. Jakoś mi się już nie podobają. W bardzo dobrym stanie go kupiłem, jak widzicie siedem motogodzin ma tylko. Także tak jak obiecałem na poprzednim odcinku, dalej kontynuując ten wątek, w tym sezonie będzie jeszcze nowy kombajn. Także raczej w tym sezonie rozbudowy gospodarstwa już nie będzie. No ale z racji tego, że te nabytki są coraz większe i tego miejsca potrzeba coraz więcej. Łąkę tą też kupiłem, widzicie, tylko sto czterdzieści cztery tysiące na moim koncie. To trzeba będzie powoli myśleć o tej rozbudowie i myślę, że już w przyszłym sezonie na pewno będę się starał ją zrobić. sto czterdzieści cztery tysiące. I czy mi starczy na kombajn? No na pewno bizonka będę chciał sprzedać. No oprócz tego, że sprzedam bizonka, to jeszcze zarobię z marchewki, bo jest w czerwcu bodajże do sprzedaży. Także sprzedam marchewkę i wtedy... O, trochę mijaczka tutaj zrobiliśmy, ale to się poprawi. Teraz małe ogłoszenie dla was, widzowie. Discord, będzie link w przypiętym komentarzu. Także tak jak obiecałem, Będziecie mogli dołączyć do mojego Discorda. Długo się zastanawiałem, bo nie wyszło to wszystko tak jak chciałem, ale mówię, dobra, będzie to się robić jakby w międzyczasie dalej, bo teraz też mam sporo rzeczy do zrobienia, więc... Ale sześć garków gra. Myślę, że w sumie ładnie potniemy tą łąkę. No ale to już jest zestawik trzy metry kosiarka, więc... Ale wymogu mocy jakiegoś dużego nie ma, z osiemdziesiąt koni chyba raptem. Ale stwierdziłem, że musimy zacząć ten sezon trochę inny sposób. <clears throat> Znowu jakiś agregat kupywać, to by było dla mnie nudne. Stwierdziłem, że na łące zaczniemy. Nie będzie to tak, nie dostanie ten traktor u mnie na gospodarstwie od razu. Od razu sobie poprawimy chyba to. Nie dostanie od razu u mnie w ciry ten traktor, tak. W tej kosiarce wtedy. No ale robotka takim zestawikiem. A w realu to w ogóle bym sobie takim czymś pojeździł. Nie mówię, że nie. No i będzie kolejny mijaczek, ale dobra. Chcę wam trochę ujęć fajnych porobić, więc jakieś straty muszą być. No i co widzowie, jesteśmy po premierze Farming Simulator Kids. Ogólnie miałem wczoraj taki problem, tak z ciekawości sobie sprawdziłem. Bo słyszałem, że ta gra jest płatna w ogóle. I mówię, ciekawe ile kosztuje. I w ogóle czy rzeczywiście jest płatna. No jakoś wpisywałem i w ogóle nie wyskakiwało, więc nie wiem. Mi ciekawe, czy jestem ciekawy, czy wy też mieliście taki sam problem jak ja.
Także tak, widzowie. Teraz przechodzimy do drugiej strzały żółtej. A ten ciągnik sobie tu postawię na boku albo gdzieś go usunę. Resztę sobie dokoszę później. O, jeszcze go damy mu odpocząć, turbinę, turbinę wychłodzę. Także widzimy się, jak wychłodzę turbinę i przejdziemy do dalszej akcji. No i dobra, rozkładamy się i lecimy. A w międzyczasie, widzowie, jeśli możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę, to byłbym bardzo wdzięczny, bo to motywuje mnie do dalszej pracy. Także lecimy. Fajnie, fajnie. Ta Lexa, właśnie ten, ta przetrząsarka wyszła na ModHub bodajże dwa czy trzy dni temu przed odcinkiem. Ja ją tak zauważyłem i się bardzo spodobała. Stwierdziłem, mówię, kurczę, fajnie będzie, wpasuje mi się tutaj. Idealnie, bo tą kosiarkę już miałem upatrzoną wcześniej, a właśnie przetrząsarka tak wyszła trochę, można powiedzieć, spontanicznie. Ogólnie ja tu sobie odkoszę jeszcze, bo to sporo zostało tej trawy. Ale ogólnie profesjonalnie nie jeździ się po trawie, także jeździ się po skoszonym także, bo, bo ktoś mi kiedyś nawet pod shortsem zarzucił, że czemu nie odkosiłeś. No bo od, ja od, mam taką zasadę, że od, przynajmniej tak widziałem zawsze, że odkasza się po prostu na końcu, więc nie wiem. Możecie napisać też, co o tym uważacie, bo ja ekspertem jakimś nie jestem, ale no. Nie mówię, wszystkiego nie wiem, ale przynajmniej mi się tak zawsze wydawało, no. Nie, ale szyb, szybko ta robota idzie, nie wiem, jakiej ona jest szerokości ta zgrabiarka nawet w sumie, no ale pasuje do ciągnik, y, Ursusik sobie tutaj spoko daje radę. Nie, ogólnie fajny zestaw taki, idealnie kolorystycznie, zielona kosiarka i dwa żółte ciągniki, no i zielona przetrząsarka, fajnie, fajnie. Myślę, że następny odcinek to będą chyba, mogę wam już w tym momencie powiedzieć, że będą to raczej właśnie chyba żniwa mimo wszystko, no bo Nie chcę na razie, chcę na razie sobie odpuścić właśnie tę uprawę i wszystko, bo po prostu za dużo tego było ostatnio na moim kanale. Uważam, że właśnie teraz trzeba... Żniw dawno nie było, chyba że jeszcze siew kukurydzy zrobimy, bo jak nowy kombajn wpadnie, to czemu nie? No ale myślę, że z tej łąki tutaj już będzie fajna ilość sianka. No i właśnie ja tą łąkę też z myślą już o przyszłości kupiłem, bo po prostu będę chciał mieć większą zagrodę dla krów, to więcej tego pokarmu będzie potrzeba, więc... No a wydałem sporo, bo ponad dwieście tysięcy na tą tutaj e, łąkę wydałem, więc no to nie są, to, to nie są małe pieniądze po prostu. Chciałem jeszcze poruszyć, wrócić do tego Farming Simulator Kidsa na chwilę. A mianowicie nie wiem, czy tam dokończyłem, że skoro już się ta premiera wyszedł ten farming, to mi się wydaje, że teraz już tylko jesteśmy na autostradzie do... na ostatniej prostej do jakichś zapowiedzi, mi się wydaje, no zdziwiłbym się, no mamy kwiecień praktycznie, no. dwudziesty siódmy dzisiaj jest. Spokojnie. Ale no, jak wy będziecie to widzieć, to będzie... Dzisiaj jest piątek, dwudziesty siódmy? A no, to nie, to dwudziesty ósmy. No dobrze, to nieważne, ale... Nie, sorry, mi się pomyliło. Dziś jest środa. Nieźle, dwudziesty siódmy środa. No, no to nieważne, no ale to mi się wydaje, że w kwietniu jakaś zapowiedź powinna się ukazać już. Także widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Tak jak mówię, zastanawiam się albo nad siewami kukurydzy, bo jeszcze nie było na tej serii, albo właśnie to będzie się wiązało też z zakupem siewnika. Nie wiem, czy ja się wyrobię kosztowo, ale finansowo. No ale zobaczymy. Albo właśnie te żniwa. Także widzimy się w następnym odcinku. Do następnego. Cześć!